Siemaneczko, z tej strony Anton, witam was bardzo serdecznie. Kolejny odcinek na serii Bum Simulator, czyli symulator żula, czyli jak w poprzednim odcinku to nazwałem tą grę, symulator twojego starego. Po pierwszym odcinku pojąłem troszeczkę podstawy tej gry. Poruszamy się tutaj w dosyć trudnym terenie, w tym sensie, że niebezpiecznym. Mniej więcej wiem, jak już reagować na niektóre niebezpieczeństwa. No i poznaję dziwnych ludzi naprawdę. Tak więc w dzisiejszym odcinku będziemy się rozwijać w tym sensie, że... A nie, tego nie musimy jeść, dobra. W tym sensie, że po prostu spróbujemy znaleźć następne dziwne osoby.
Feel free to stay as long as you want.
No właśnie, tu jest pani...
Just friends, right?
Nie, ona jest gołębiową panią. Dobra, nieważne. Musimy sobie znaleźć następny cel do tego, aby coś tu... O, widzę już. Widzę ten cel, czyli pod C. W ogóle tu jest dosyć dużo ciekawych rzeczy, jakieś punkty. Nie wiem, co jest pod tym R. Własny znacznik. Nie ma tutaj legendy, tak więc nie wiem. Ale dobra, musimy lecieć do C, z tego co pamiętam. Sobie będę mógł to zaznaczyć. Dobra, i w sumie chyba będzie łatwa droga. Dobra, no to zobaczymy, jak na minimapce to będzie wyglądało. Dobra, świetnie, jestem oznaczony na minimapce, tak więc biorę swój koszyk. A dobra, tędy sobie pojedziemy. I tu jest znak dolara. Nie wiem, o co chodzi z tym, że jakieś pieniądze można by tu... A nie, właśnie, o. No ponieważ w moim świecie takie lombardy to jest bardzo ważna rzecz.
Okay. What treasure did you drag out of the trash?
Właśnie. A tutaj pusty. Wrzucamy tutaj zwykłe jakieś nasze prezenty, znaczy nasze skarby. I co tutaj można... No, kilka rzeczy tutaj jest. Dobra. Bo w sumie tak naprawdę my musimy tu jeszcze jakoś... O, możemy oczywiście żebrać, ale generalnie...
Thank you for visiting Bumville's #1 pawn shop.
Właśnie, generalnie powinniśmy też coś tam przeszukiwać, tak? Dobra. Niekoniecznie tylko i wyłącznie żebrać. Fajnie się tym wózkiem jeździ. Elegancko. Właśnie szukam jakichś miejsc do spenetrowania. Tu mogę wybudować bazę w przyszłości. Dobra. No wszystko jest nowego, wszystko jest nowe tutaj w tym mieście, wszystko jest ciekawe, tak więc jedziemy sobie w kierunku znaczka. O, tu jest stacja benzynowa. Telefon. Ej, poczekajcie. Ej, jakiś pijaczek. Ciekawe, czy go będzie można... O! Ej, o co come on? U, panie, nieźle.
Had enough?
No właśnie o tym mówiłem. Ten świat jest tutaj naprawdę niebezpieczny. Idzie sobie normalnie ten człowiek spokojnie ulicą i nagle trzech go napada. Tylko nie wiem w ogóle o co come on. Czy ja jakiegoś gifta, czy experience chociaż za nich dostanę? A masz, dziadu jeden. A masz! A masz, każdy jeszcze dostał, żeby sprawdzić. Właśnie, czy mogę stąd zadzwonić? Uderz. Dostajemy jakieś pieniądze za to. Dobra. Czyli za akt wandalizmu możemy dostać pieniądze, tak? No to wszystkie budki będę teraz atakował. Tu się właśnie mi coś podświetliło i nie wiem o co come on. Naucz się projektu E. Właśnie, wszystko jest tutaj ciekawe. Projekty. Jakieś projekty będę mógł robić. Aha, bo tutaj będzie można coś budować. Dobra, czyli taka penetracja tego terenu. Czekajcie, mogę tutaj wejść? Nie. Tutaj są jakieś śmieci. Otwórz. Proszę bardzo, jak do supermarketu wchodzę. Musisz użyć ulepszonej umiejętności gołębiego shurikena, aby... Dobra. To mi się nie podświetliło już więcej. Czyli coś tutaj, aby zniszczyć tą kłódkę. Aha, dobra, już wiem. Ale tutaj w śmieciach. Czekajcie, to tak nie, chyba z buta trzeba pociągnąć. Dobra, są jakieś puszki. Szukam bakłażan. No oczywiście zepsuty. Dobra, coś zjemy. W takim układzie. Podnieść i spożyj. Dobra, te serduszko mi się nie podniosło w tym sensie. Tutaj też zepsuty. O, dobra. Bo chyba dostałem od tych gości i z racji tego, że dostałem... No nie, to otworzyć trzeba jakoś. Coś tu się zepsuło chyba. Ja uciekam stąd, bo się coś chyba zepsuło. Spadamy stąd. Dobra. Trochę mi życia przybyło z powrotem, to więc spoko. Coś tam zjadłem, jedziemy sobie. Aha, jedziemy do tego punktu. Tak więc tu jakiś plan zdobyłem. Mi się wydaje, że tutaj będziemy coś budowali. Jakąś bazę z kartonu. Widzę alkohol do stacji benzynowej. To jest jakiś sklep, dobra, spoko. A nie, w ogóle tu jest stacja benzynowa. Dobra, lecimy sobie dalej. Tutaj widzę jakieś śmieci. Trzeba będzie to wszystko spenetrować, nie? O, gołębie są. Gołębie to są moi... No nie wiem, co to jest? Jakieś nasiono, słonecznik, czy co to jest? Guano. Wiecie, co jest guano? To chyba wiecie. Odchody ptasie. Jakąś oponę mam? Nie wiem. Nie wiem, czy to jest coś warte. Wrzucimy to do koszyka.
A nie wiem, czy to potrzebujemy, ale miałem w rękach to, co miałem zrobić z tym. Dobra, pyk. Tutaj coś jest. Mam jakieś rama okna. Dobra, to też rzucimy. Wszystko zbieram. Dobra, tutaj nie było... Tylko że tutaj jest właśnie jakiś limit. Nie wiem, skąd ten limit, gdzie go znaleźć. Chyba... No dobra, na razie nie wiem. Cena sprzedaży. Ej, tutaj będziemy wiedzieli. Czyli tak, rama okna jest... No dosyć, bo tutaj drewno jest do odzysku. Natomiast stara opona to śmieć. Dobra, tak więc bierzemy tą oponę i wyrzucamy, bo to jest niepotrzebne. Nie będziemy, no za jednego centa nie wiem, nie będę tutaj Karla przeciążał, nie? Dobra, i jadziem. Nie, w sumie lecimy na to, do tego punktu, co jest zaznaczony tutaj na mapie. O! Dobra, to jakiś cyrk jest chyba. Czy w tej grze jest non-stop cyrk, nie? Fajnie te nawet miasto... Ej, uważaj. Przeszłem na przejściu dla pieszych dla twojego starego. Jakieś działa, ty, to chyba do cyrku musimy wejść. Ty. Amazing Show. Circus. Dobra, czyli tutaj będzie jakaś interakcja. Dobra. Clown jest jakiś, czy co to jest? Ale wiecie co? Ja sobie najpierw obejrzę, bo tutaj coś mam. Nie wiem w ogóle, o co come on z tym. Tu jakiś... Gdzieś... Nie, to nie. Nie wiem, jak tutaj wyposażenie swoje znaleźć. Dobra, nieważne. To chyba było... M wcisnąć. Postać. Nie, tutaj nic nie mam. Pióra, coś, respekt, bazy. Właśnie, jakieś tam bazy mam. Klatka dla ptaka, okej. Życie uliczne. A, tą klatkę dla ptaka, tak? Nie wiem, nie rozumiem. Dobra. Statystyki. Dobra, nie wiem, gdzie są te nasiona. O co come on z tymi nasionami? A może są automatycznie w koszyku? To jest coś takiego, widzę tutaj. Guano. Nie. Użyj na zasadzonej roślinie, aby przyspieszyć jej wzrost. Dobra, a to? Nasiono elektrobluszczu. W doniczce, aby... Dobra, potrzebuję jeszcze doniczki. Dobra, tutaj sobie coś spenetrujemy. O, coś fajnego znalazłem. Kosz na pranie. Dobra. Wrzucamy. Karl się nie buntuje. Tutaj coś znajdziemy? Znowu? Dosyć dużo tych koszy na... Ciekawe, czy w lombardzie. A nie, dobra, dobra, za dużo tego już tam wrzuciłem.
O! 60 parę centów.
Oh, nice!
O, Karl zadowolony. Tutaj pójdziemy coś spenetrować. Co to jest? Klaun Jagoda. Poczekaj. Coś ciekawego. U, panie, na fioletowo się podświetliło. Ciekawe, czy to spożyj. Zobacz, ej, wszystkie parametry poszły do góry. Dobra, wrzucę to, bo to będzie jakoś lekarstwo. Ej, poczekajcie, czy ja mogę coś więcej? Nie, już zebrane. Ciekawe, czy to codziennie można zebrać? I deski, o, dużo, dużo drewna. Tylko nie wiem za bardzo, gdzie te drewno sprzedać. No ale zebrałem, zebrałem, tak? No więc teraz tak, czy tutaj można coś jeszcze spenetrować? Tutaj już było. Koszu na śmieci, czy coś znajdę? Nie, opona to. Nie interesuje mnie w ogóle, bo jest bezwartościowa tak naprawdę. Tu mam jakiś złom. Rama krzesła. Dobra, wrzucimy to. Ale jak będziesz przeciążony, Karl, powiedz mi, to wyrzucimy tą ramę krzesła, bo jest jakaś taka... Nie wydaje mi się, żeby tu było dużo rzeczy. Warta była... O, tutaj są jakieś śmieci. Co to jest? Obudowa telewizora. Dobra, zostawimy to. I teraz tak, tutaj są jeszcze jakieś ciekawe rzeczy. Znowu obudowa telewizora, no nie, to sobie też zostawimy. Tutaj więcej nic nie ma. Dobra, wiecie co? Spenetrowałem. Właśnie tą clown jagodę znalazłem, to jest chyba coś na rodzaj lekarstwa. Dobra, lecimy tutaj, jakiegoś questa, ponieważ w tej grze jest system questów. I to po prostu musimy wejść na te żółte pole, dlatego ja tutaj najpierw spenetrowałem sobie, pozwoli... O nie, tutaj jest dużo jeszcze rzeczy. Ciekawe, czy... Ty mam jakieś... Ciekawe, czy tym można pojeździć? Nie. No jest, są tu śmieci, ta przyczepa, nie? Nie, no mnóstwo tutaj jest tego. Dobra, dobra, ale trzeba też questy jakieś porobić, bo... Która już jest godzina, zaraz będzie noc. Dobra, lecimy sobie.
What do you want, Puke Stain? Hook you up with free materials, huh?
Pan JELLO.
Oh, Mr. Jello can hook you up, all right. Hook you up your ass!
O kurcze.
Why not go and ask my competition for freebies? They can afford it. All my customers already left to those fuckers. They're more trustworthy, more professional, more not a mentally unstable clown with a hook for a hand!
Uh-huh.
Idiots! My place has the most bang for the buck. My stuff is dynamite! Take that silly card of yours and go tell them that I won't go down quietly!
Wait! I'm sorry, I'm a little bit short-fused lately. My psychiatrist says I need to be more grateful for what I have.
<laughs> Mój psychiatra, tak?
I try, I really do. It's hard when someone tries to demolish everything you have. How about a deal, huh? You deliver a small package, and I'll provide you with some free stuff, huh? What do you think? Uh-huh. Great!
Jakiś...
Here's a thank you gift for my competition.
O, w mordę!
I strapped it on your shopping cart.
O nie!
Just be sure to drop it off at the exact spot I marked on the map before the timer runs out. I'll meet you at your place after you make the delivery.
O kurczę!
Good luck. I hope you enjoy fireworks.
Ty, zobaczcie, bombę mi przymocował.
Can't say that I have a good feeling about this.
Dobra. Gdzie mam grzać? Dostarcz specjalny prezent, zanim skończy się czas.
This timer thingy and the part about the fireworks makes me kind of nervous.
Strzałka, dobra. Z shiftem jest chyba szybciej, tak? Kurczę, wyprzedzam zaraz to auto.
I would be silly to assume that he just strapped explosives to me.
O, w mordę, ludzie tutaj wariują. Wandalizm. Jakaś policja.
Right, pal?
Czekajcie. Jakieś gwiazdki, o co, come on.
Probably nothing to worry about, but step on it, will you?
Tutaj, czekaj, chyba w lewo muszę skręcić. Ty, jakaś policja mnie goni. Autentycznie.
Oh, God!
Ty, tak jak w GTA.
Are we there yet?
Jak tutaj przyspieszyć? Z shiftem?
That awful beeping.
Z shiftem, tak. Ej.
Wait, did it just get faster? How much time do we have left?
O, w mordę to leci. 30 sekund mi jeszcze zostało tylko.
You can at least tell me that much.
Ja pierdziu, gdzie jest ta kropka?
I can't see the fucking display!
Dostarcz specjalny prezent. O, już jest. Jest, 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 jest.
It's just fireworks. It's just fireworks. It's just...
Tak, tylko fajerwerki, no. Już to widzę. Metal...
It was a fucking bomb!
O, w mordę. To była pieprzona bomba.
Curse that balloon fucker!
Przeklętny...
Never trust a clown! Never! Speaking of balloons, let's blow!
O kurczę, jakaś... Ej, poczekajcie. No, zobaczcie na tą minimapkę. Te niebieskie kropki to jest chyba policja. Trzeba jakoś... No, to mi przypomina mocno teraz już ten. Dobra, ale to z shiftem to szybciej będziemy biegli. Dobra, tutaj zaułek, skręcamy. O, ja cię kręcę, wpadłem! Porażka. Nie, nie mów mi, że od nowa będę musiał to robić. Ja cię kręcę.
Gdzie jest ta gumi jagoda? A nie! A, myślałem, że znowu tutaj? Dobra. Zaraz sprawdzimy. Czekajcie, nie, nie. Dopalacz E. To mogę wziąć i R. I zjeść, tak? O kurczę, zjadłem wszystko to. O, nie za bardzo mi życie tam przybyło. Ale dobrze, wiem o co come on.
What do you want, Puke Stain? Hook you up with free materials, huh? Oh, Mr.
Znowu przejdziemy ten cały proces, czyli spokojnie tam dobiegnę.
Jello can hook you up. Hook you up your ass! Why not go and ask my competition for freebies?
Spokojnie tam, tylko że jak później oddam tą bombę, trzeba uważać na policjantów.
They can afford it. All my customers already left to those fuckers.
Trzeba bardziej śledzić mapę, bo ja tutaj wpadłem na policjanta, on mnie złapał po prostu, nie?
More professional, more not a mentally unstable clown with a hook for a hand!
I muszę... Zepsułem ten. Zepsułem całą misję.
Idiots! My place has the most bang for the buck. My stuff is dynamite!
No, tutaj się zaczyna robić ciekawie.
Take that silly card of yours and go tell them that I won't go down quietly!
Z jakimś dynamitem biegam. No to rzeczywiście dosyć ciekawie to wygląda.
Wait.
Dobra.
Sorry, I'm a little bit short fused.
Ciekawe, czy można jakoś przytrzymać.
My psychiatrist says I need to be...
O, dobra, spację można przytrzymać i...
Can't say that I have a good feeling about this.
Dobra, to spoko. Spację, pamiętajcie. Hej, grzejemy. Spację jak wciskamy, to można pominąć te dialogi.
This timer thingy and the part about the fireworks makes me kind of nervous.
Dobra, i teraz tak. Tu policjant chodzi. Czy on coś zainterweniuje?
I would be silly to assume that he just strapped explosives to me.
Nie. Dobra.
Right, pal?
Dobra, lecimy po skrótach.
Come, entertain me, and you will be handsomely rewarded.
Na mapce...
Probably nothing to worry about, but step on it, will you?
Dobra, lecę. Śpieszę się, śpieszę. Aha, tu już mi energii zeszło i teraz tak.
Oh, God. Are we there yet?
Spokojnie powinienem tutaj zdążyć, bo za pierwszym razem w panice, a może panika mnie zmobilizowała do tego stopnia, że udało mi się, nie?
That awful beeping.
Dobra, zeszła mi ta energia. Dobra, z powrotem odzyskałem energię.
Wait, did it just get faster?
Dobra, lecimy.
How much time do we have left? You can at least tell me that much. I can't see the fucking display!
Kurczę, 25 sekund. Nie, spoko. Zdążymy. Dobra. Teraz mniej więcej wiem, czego oczekiwać. I zaraz w długą. Tylko trzeba będzie patrzeć na mapę. Ja cię kręcę, ale fajnie.
It was a fucking bomb!
Fajne są te misje.
Curse that balloon fucker!
No więc dosyć ciekawie się tutaj zapowiada ta gra.
Never trust a clown! Never! Speaking of balloons, let's blow!
No właśnie, uciekamy. Wandalizm. Dobra, spadam. Ciekawe, czy może by puścić ten koszyk. Dobra, pcham go jakoś tak. Teraz tak, z tamtej strony biegną. Tutaj... O, można przyspieszyć. Nie będę tutaj skręcał, bo...
It's a good moment to hide!
A nie, widzę, dwóch jest. Dwóch tam było. Zobaczyli mnie. Dobra, spoko. Ja sobie cały czas ulotnię się tędy. Zaraz mnie chyba przestaną widzieć. A tutaj był jeden też. Ciekawy... O nie, tutaj. I...
Chyba jestem na dobrej drodze.
It appears that we got away safely.
Dobra. Dobra, kolejny poziom. Czyli elegancko, dobra. Lecimy sobie z ustawieniem poziomu, żebyśmy nie zapomnieli, tylko nie wiem, jak to się robi. Dobra, tutaj postać, mam jakiś poziom. I co by tutaj dodać? Czyli to już dodałem. Silne zwiększa maksymalne zdrowie. Może to bym zwiększył sobie, tak? Zwiększa maksymalną wytrzymałość. Okej. Mierniki głodu i pragnienia. Tutaj jest ten chomik. Zwiększa pojemność ekwipunku. A tu zasoby. Zwiększa szanse na zdobycie lepszych przedmiotów podczas grzebania w śmieciach. O, tutaj podnosi nasz poziom żebraka. Ubezpieczenie. Tracisz mniej pieniędzy za wizytę w szpitalu? W szpitalu? Dobra. Obniża ceny w sklepach. Dobra, wiecie co? Tutaj. Bo zobaczcie, budowanie, walka. Dobra, spoko. Kilka rzeczy będziemy musieli się... Tutaj te podstawowe rzeczy. Dobra, lecimy po odbiór nagrody do tego klauna. Na dopalaczu, poczekajcie, na dopalaczu. Tutaj trzeba będzie chyba skręcić. Nie wiem, czy ja muszę pchać ten koszyk, czy on będzie za mną jeździł cały czas? Na razie pcham, bo nie wiadomo, o co come on z tym. W ogóle się... Ej, policjant jest, nie wiem czy... Nie, normalnie to sobie... Jako żul i twój stary to spokojnie mogę, wiecie. Zachowywać się... Ej! Widzę tych trzech żuli. Tam jeszcze chyba jeden jest. Dobra, uwaga. Już wiem, o co come on. Zobaczcie na ten symbol, nie? Ciekawe, czy tędy po schodach to mi się uda? Spoko. Tylko jak ja tu wyjdę stąd? Ej. Poczekajcie, a zaraz... Dobra, zejdź. Ciekawe, czy ten koszyk za mną będzie też jechał. Sam. Nie, nie chcę chyba jechać za mną. Zatrzymał się? Nie, no zobaczcie, to ja nie muszę. Trochę ten... Zdziczałem. Tutaj uwaga, penetracja. Ej, pokrywę kosza mogę wziąć. Ja nie wiedziałem. Ty, no w sumie metal. Dobra, tylko wiecie co, ja to zbieram, tylko nie wiem za bardzo, gdzie to mogę sprzedać.
Cool stuff.
Bo w Lombardzie... Ej, dobra, jest coś do ogórek, mało tego, nie zepsuty. Dobra, to go przechowam. No bo to skarb, co nie? A jednak można dobre rzeczy znaleźć. Kartonowe pudło. Dobra, bierzemy. Będziemy budowali z tego. Ej.
Kurczę, nie możesz Dobra, nie mogę... Okej. No to w taki sposób mogę to chyba przechować.
Cool stuff!
Dobra, zostawię to na razie, idę po tą nagrodę. Bo jak tutaj będę szedł po tą nagrodę, teraz... Właśnie, tutaj w innym miejscu się spotykamy. Ej! Dobra, czyli tu jest moja baza, spoko.
That was bombastic!
To było bombastyczne.
It's time for me to fulfill my part of the bargain. I installed a recycling box in your base. See if it works. Simply throw junk in there, and I'll recycle it and provide you with raw building material.
Okej. Ty, no to jest fajna rzecz. To mi się przyda. Dobra, zobaczymy. Czyli to jest moja baza. Dobra, tu mogę się przespać, podejrzewam. Dobra. Tu mam gołębia. Ciekawe, czy jak go trzeba będzie karmić. Dobra. Wrzuć kaloryfer do kosza do recyklingu. Dobra, wrzucamy. Tu się przerabia ten złom, ale na co się przerabia? Zobaczymy. Bo to dosyć długo się przerabia, ale zobaczymy.
As promised, here are some free additional material.
Jak ja go pisałem, tutaj trochę darmowych materiałów.
And make sure you store them somewhere so they're easily available for construction work.
Okej. Możesz używać tylko materiałów przechowywanych w Karlu lub w skrzyniach wybudowanych w danej bazie. Dobra, czyli w Karlu mamy jakieś... Ej, gdzie jesteś, Karl? A nie, dobra, tutaj mam coś. Podnieść. Drewno, dużo tego drewna jest. I użyj E. Nie, nie mogę tego użyć. Ej, o co, come on. A, bo tutaj muszę wziąć najpierw to. A, dobra, już wiem. To są już takie gotowe paczki. Tak. Wydaje mi się, że ciekawe właśnie, co by tutaj przerobić z tego. A właśnie zobaczymy, czy to na przykład nie przerobimy R. Jak to się wyciąga R? Dobra, czy to będzie można przerobić? Aha, to już teraz rozumiem. Tylko nie wiem, te paczki, gdzie będzie można tutaj ogarnąć. Wszystko, wrzuć wszystko do Karla. Dobra, pamiętaj o recyklingu. Dobra, bierzemy to. I wrzucamy wszystko do Karla. Pyk, raz. To. Do Karla dwa. I tu jeszcze coś miałem. Pyk.
Now, how about fixing that
Dobra, spoko. Wybuduj warsztat. To jest następna misja.
kitchen?
Wybudować warsztat muszę.
Man, you are strange.
Ja w ogóle tutaj nie wiem, jak spać, bo już jest znowu ranek.
Anyway, if you want to craft repair kits, you're gonna need a
Okej, spoko, już wiem. Głód i pragnienie ograniczają twój sen do 2 godzin, czyli musiałbym coś zjeść. Ale będę mógł wyzdrowieć w tym sensie, nie? Że serduszko będzie na plusie. Dobra, to już mniej więcej wiem, o co come on.
Why not construct that first?
Pamiętaj o recyklingu, wybuduj warsztat. Dobra.
W trybie budowania naciśnij Tab, aby otworzyć katalog budowlany. Wiecie co? Ale ten katalog budowlany sobie otworzymy w następnym odcinku, bo to może być troszeczkę więcej do roboty. Zresztą trzeba będzie coś zjeść. Tak, w tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Biegałem z tą bombą. Fajne rzeczy tu się zaczynają dziać. Uciekać przed policjantami trzeba, recykling, budowanie bazy. Dosyć ciekawie się zapowiada. W tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeżeli tak, to oczywiście proszę łapkę w górę i zapraszam na kolejny odcinek z tej serii. Pozdrawiam, Anton.